Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj zauważcie, że mamy mnożenie potęg o takich samych podstawach, no bo i tutaj w podstawie, i tutaj w podstawie znajduje się minus dwa. Czyli co wówczas robimy? Przepisujemy tę wspólną podstawę, a w przypadku mnożenia wykładniki dodajemy. Czyli dwa dodać trzy to będzie pięć, czyli mamy minus dwa do potęgi piątej. No i teraz liczbę ujemną podnosimy do wykładnika nieparzystego. Ponieważ piątka jest liczbą nieparzystą, zatem wynik na pewno będzie ujemny i dwa do potęgi piątej, no to dwa razy dwa to jest cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, czyli otrzymamy minus trzydzieści dwa. Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj mamy takie same wykładniki, bo zauważcie, że tu i tu w wykładniku mamy siódemkę. To co wówczas robimy? Mnożymy przez siebie te dwie liczby, które mamy w podstawie, czyli zapiszmy to jako minus tak dwie dziesiąte razy pięć i podnosimy do tego naszego wspólnego wykładnika, czyli do potęgi siódmej. Zapiszmy sobie minus dwie dziesiąte jako ułamek zwykły, czyli mamy minus dwie dziesiąte razy pięć pierwszych do potęgi siódmej, czyli tak, możemy to sobie skrócić przez pięć, czyli tu mamy jeden, tutaj dwa, minus dwa razy jeden to będzie minus dwa, czyli mamy minus dwie drugie do potęgi o, siódmej, to jeszcze nie zapisałam, przepiszmy. Minus dwa przez dwa to będzie minus jeden i minus jeden podnosimy do potęgi siódmej. Zatem, ponieważ liczbę ujemną podnosimy do wykładnika nieparzystego, no to wynik na pewno będzie ujemny. jeden do potęgi siódmej to jeden razy jeden razy jeden i tak siedem razy, ale tu też otrzymamy jedynkę, czyli to oznacza, że tu nam się pojawi minus jeden. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj mamy tak, dwie tysięczne razy minus pięć dziesiątych i to wszystko podnosimy jeszcze do potęgi trzeciej, no bo zauważcie, że tu też mamy mnożenie potęg o tych samych wykładnikach. Czyli jeżeli teraz będziemy to sobie mnożyli, to mam tak, dwa razy pięć to będzie dziesięć. Tutaj mamy tysiąc razy dziesięć, czyli dziesięć tysięcy. No i liczba dodatnia razy ujemna oczywiście da wynik ujemny. No i podnosimy to sobie do potęgi trzeciej. No oczywiście te zera możemy sobie tutaj skrócić, czyli mamy minus jedną tysięczną do potęgi trzeciej. No i podnieśmy teraz ten ułamek do trzeciej potęgi.
Czyli mamy minus jedną tysięczną razy minus jedną tysięczną i razy minus jedna tysięczna, czyli tutaj będzie na pewno wynik ujemny. jeden razy jeden razy jeden to jeden, no a tu otrzymamy dziewięć zer, czyli trzy, sześć, dziewięć, zero. Oczywiście moglibyśmy to także zapisać w postaci ułamka dziesiętnego. Spójrzmy teraz na podpunkt D. Tu z kolei pojawiły się pierwiastki i w obu przypadkach mamy do czynienia z pierwiastkami stopnia drugiego, czyli możemy to sobie zapisać pod jednym pierwiastkiem. No i dwójkę włączmy do ułamka, dwa razy dwa to będzie cztery, cztery plus jeden to pięć, czyli mamy pięć drugich razy, no tutaj mamy jedną całą i sześć dziesiątych, czyli sześć i dziesięć sobie skrócimy przez dwa, czyli mamy jedną całą i trzy piąte, jeden razy pięć to będzie pięć plus trzy osiem, czyli mamy osiem piątych i tak to sobie zapiszmy, oczywiście jeszcze pod pierwiastkiem. Następnie możemy to sobie o, w ten sposób skrócić przez pięć, a tutaj przez dwa, czyli pojawi nam się pierwiastek drugiego stopnia z czterech, a jest to równe dwa. No i przykład kolejny. Tutaj mamy dzielenie pierwiastków tego samego stopnia, bo tu mam pierwiastek trzeciego stopnia, tu również, czyli otwieramy sobie pierwiastek stopnia trzeciego. Tutaj tą jedynkę włączymy do ułamka, czyli jeden razy trzy to trzy plus jeden cztery, czyli cztery trzecie dzielimy przez cztery całe i pięć dziesiątych, czyli cztery całe i jedną drugą, bo możemy to sobie skrócić przez pięć. cztery razy dwa to osiem plus jeden dziewięć. No i teraz jeżeli mamy wykonać dzielenie, to pierwszy ułamek przepisujemy i mnożymy go przez odwrotność drugiego, czyli przez dwie dziewiąte. Czyli tutaj pod pierwiastkiem mamy cztery razy dwa to osiem, trzy razy dziewięć dwadzieścia siedem. No i pierwiastek z licznika, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu to dwa, bo dwa do trzeciej da nam osiem. Pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu to trzy, ponieważ trzy do potęgi trzeciej to dwadzieścia siedem, czyli otrzymaliśmy dwie trzecie. No i przykład ostatni, czyli tutaj najpierw wykonajmy sobie mnożenie tych dwóch pierwiastków, czyli mamy tutaj dwie całe i cztery dziesiąte, możemy to sobie skrócić przez dwa, czyli mamy dwie całe i dwie piąte, czyli dwa razy pięć dziesięć, dziesięć plus dwa, czyli dwanaście piątych. Czyli zapiszmy sobie, że mamy tak, dwanaście piątych razy pięć dwunastych I to wszystko podnosimy do szóstej potęgi. Skracamy sobie tutaj przez dwanaście, tutaj przez pięć, czyli pojawi nam się pierwiastek z jednego do potęgi szóstej. Pierwiastek z jednego to jeden, a jeden do potęgi szóstej to nadal jeden.